Cześć, witam Was w tym materiale i przejdziemy sobie dzisiaj przez to, jak można sprzedawać strony internetowe za ponad tysiąc trzysta złotych miesięcznie. E, także rozmawiałem już z kilkudziesięcioma, nawet kilkuset właścicielami agencji marketingowych w Polsce. E, dużo jest bardzo osób, które jeszcze sprzedają strony internetowe za parę tysięcy złotych, ale nie znalazłem ani jednej osoby, która by to robiła w ten sposób. Większość z nich korzysta z jakichś płatnych kreatorów stron internetowych albo pisze je ręcznie po prostu. No i jest to jakby nieefektywny sposób, w jaki można w ogóle ten sposób wykorzystać. Na rynku zagranicznym jest to bardziej popularne i dzisiaj pokażę Wam cały proces, jak możecie właśnie przykładowo mieć taką drabinkę sprzedaży strony za tysiąc trzysta złotych miesięcznie. Więc na początku, uwaga, uwaga, robimy stronę internetową za darmo. Tak, nie przesłyszeliście się. Robimy stronę internetową za darmo, także sobie wejdziecie tutaj z linku w opisie na GoHighLevel i wejdziemy sobie w zakładkę Websites. Dokładnie tutaj Websites i stworzymy sobie nową przykładową stronę. Załóżmy, że nasz klient jest, mamy tutaj masę jakby przykładów, social media influencerem, firmą P R, kliniką dermatologiczną, agencją nieruchomości, restauracją, to dosłownie wszystkim. Weźmy sobie na przykład personal trainer. No okej. I sobie kontynuujemy. I nazywamy, to, nazywamy tą stronę na przykład Jacek, trener personalny. Oczywiście zmieniamy sobie graficzki na takie po, po polsku. No i wszędzie odnośniki dajemy, zdjęcia i tak dalej. I dajemy sobie na przykład tutaj formularz. Hmm. Ok, takie tutaj sobie zrobiliśmy. I teraz tak, tą stronę dajemy za darmo, no bo tak naprawdę zrobiliśmy ją <laughs> w około pięć minut. Więc klikam sobie save, dajemy sobie preview, zobaczymy, jak ta strona wygląda. Bardzo profesjonalnie zrobiona. I teraz tak, to jest od razu formularz, można dać um, napisz albo odebrać darmowy, napisz albo odebrać darmowy konsultację odnośnie tego, czy pomożemy Ci osiągnąć twój cel sylwetkowy, coś w tym stylu. To będą wypełniać ten, ten, ten formularz i będą mieli leady w swoim C R M-ie wtedy. I teraz słuchajcie, co możecie zrobić dalej.
Sprzedaliście komuś stronę za darmo. I teraz co? Ta osoba będzie miała leady i będzie miała kolejny problem. Po pierwsze, będzie potrzebowała, będzie potrzebowała jakiejś automatyzacji e-mail i S M S. Czyli na przykład wpadnie do niej nowy lead i będzie potrzebował jakiś proces automatycznego przypomniania się z tą osobą, jakaś welcome sequence, taka powitalna sekwencja, która bardziej rozgrzeje tę osobę i sprawi, że ona będzie mogła kupić od naszego klienta. I takie coś możemy zaoferować za powiedzmy trzysta złotych miesięcznie oraz um, możemy też u naszego klienta zaimplementować jeszcze C R M dodatkowo ponad to za trochę wyższą kwotę i wtedy będzie miał on, um, pojęcie, na jakim etapie są jego potencjalni klienci, czy dopiero wypełnili formularz, czy się umówili na konsultację, um, i tak dalej, i tak dalej. I mamy kolejną fazę upsellu. Teraz załóżmy, że nasz potencjalny klient właśnie tą stronę używa jej tylko na przykład jako link w bio na Instagramie, albo na YouTubie, albo na TikToku i tam zbierał zasięg organicznie. Ale, em, powiedzmy, że, em, właśnie <clears throat> ten nasz klient chciałby trochę więcej klientów. Jakby ci z organicznego nie wystarczy, on na przykład zatrudnił, e, sobie kilku trenerów do pomocy albo, e, otworzył biznes online i chce, potrzebuje by więcej osób na ten online, a nie personalne, albo otworzył sobie własne studio treningu personalnego. I uwaga, co możemy sprzedać potem, to obsługę agencyjną, czyli po prostu jakieś płatne kampanie reklamowe, e, i generowanie mu leadów właśnie później na cały lejek, zrobienie mu thank you page'a, zrobienie mu booking page'a, żeby ludzie mogli umawiać się na konkretną, em, konsultację, no i to możecie za tysiąc złotych plus minus sprzedawać. I teraz jeśli nie siedzieliście nigdy jakby w niszy agencyjnej, em, nie macie żadnych klientów, myślę, że to jest spoko sposób, żeby zacząć, bo jakby, wiecie, dać komuś za darmo stronę internetową, co może stracić ta osoba? No nic nie może stracić, bo dajecie za darmo. To jest najłatwiejszy sposób, żeby zdobyć klienta, to zacząć pracować za darmo. No a potem jeśli strona będzie git, leady będą spływać, no to bez problemu uda wam się sprzedać mu automatyzację. No a potem jeśli to będzie mu działało mega, to bez problemu będzie chciał was kupić później płatne kampanie reklamowe. Um, także to by było tyle w tym materiale i zapraszam też do obejrzenia innych poradników z serii GoHighLevel, które znajdziecie dokładnie na tej playliście.